Ja wchodząc do domu,
Mhm.
do swego mieszkania, zobaczyłam blask od tego obrazu. Biją. Synowa schodziła i zawołałam ją, żeby pokazać. Ona poprosiła męża. Ten obraz i synowa mówi tak: babciu, taki piękna, taka piękna Boziunia się odnowiła, a ma taką brudną szybę od wewnątrz, bo dziura jest.
Mhm.
I syn otworzył obraz, umyła szkło obrazu, było bardzo brudne, od, od, od wewnątrz znaczy było, i złożyłyśmy, i obraz został złożony. Pozostawiłyśmy go w tym miejscu, gdzie był, w środę, kiedy to się stało, bo i czekałyśmy na dalszy bieg wydarzeń, nie? I w nocy, wieczorem, gdy zgasiłam światło, ujrzałam taki blask od strony obrazu w moim kierunku. Bo ja tu śpię, tu mieszkam, tu śpię. Wstawałam w nocy patrzeć, czy się nic nie zmieniło. I w czwartek rano otworzyłyśmy ołtarzyk i przyniosłyśmy Matkę Boską do pokoju. No bo przedtem była, dzień przedtem była koleżanka z mężem, która widziała i mówi, że wiesz to ksiądz, która nieraz była od pięćdziesięciu lat się przyjaźnimy, mówi, powiedziała, że proboszcz, powie, ksiądz mówił, że takie obrazy stare można spalić. Ja odpowiedziałam, że mówię, mnie na razie nie przeszkadza. Ja się modlę do Matki Boskiej Nieustającej Pomocy ponad sześć lat systematycznie. I w czasie modlitwy kieruję wzrok w kierunku Matki Boskiej, bo tu się modliłam i tu kieruję wzrok. Ale gdybym, odpowiedziałam, że gdybym kiedyś niszczyła, to tylko ramy, szkło bym wyrzuciła, natomiast wizerunek Matki Boskiej i Pana Jezuska bym pozostawiła sobie. W niedzielę córka i synowa pojechali po proboszcza jako włodarza naszej parafii, powiadomić, że taka zaistniała taka sytuacja. Proboszcz oświadczył, że nastąpiło cudowne odnowienie obrazu, że Matka Boska obroniła się przed spaleniem, ale nie była podjęta że decyzja, że spalimy, była luźna rozmowa. Żadne kroki ku spaleniu się nie, nie odbyły.
W czasie pobytu proboszcza było kilka, kilka osób i osoby, które kilkakrotnie były u mnie w domu i widziały, przed odnowieniem widziały ten obraz. Proboszcz powiedział, że żebyśmy obserwowali obraz. Panie powiedziały, że będziemy się całą majówkę modlili. I tak było, od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej, od chwili odnowienia do dziś, do końca maja przychodzą osoby i razem się modlimy. Czyli mamy modlitwy do Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, mamy litanię do Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, potem odmawiamy różaniec i pieśni do Matki Boskiej Nieustającej Pomocy i inne do, do Matki Boskiej. Przychodzi bardzo dużo ludzi.